Cześć kochani, witam Was bardzo gorąco w ostatnim update'cie projektu Zero Kolorówkowego w 2020 roku. I tak samo jak <clears throat> przy projekcie Zero pielęgnacyjnym, taki ten filmik będzie bardzo, bardzo krótki. Będę samolubna, ale słuchajcie, jestem niesamowicie z siebie dumna. Dlaczego? Dlatego, że w zeszłym miesiącu przy update'cie były jeszcze 4 produkty. Był MAC Velvet Teddy, była baza z Catrice pod cienie, był produkt do konturowania z Bell, no i oczywiście moja ulubiona Mary Lou. Natomiast w tym miesiącu, słuchajcie, zostały mi dosłownie 2 produkty, co uważam naprawdę za duży sukces. Zużyłam Catrice bazę pod cienie, słuchajcie, wyciągnęłam stoper, została ta baza przeze mnie niemalże wylizana, co zresztą prawdopodobnie pokażę Wam w denku, które też pojawi się niebawem. I mój naprawdę ulubiony produkt do konturowania, który jest niesamowicie tani, dostępny w Biedronce, kosztuje coś koło 12 zł i który na pewno jeszcze kiedyś zakupię. No a w projekcie zostały tylko te dwie rzeczy i tutaj także, słuchajcie, one nie są wykończone, ale już ich dużo nie zostało. MAC Velvet Teddy miał w zeszłym miesiącu 5,70 grama, teraz ma 5,60 grama, co oznacza, że zużyłam 0,10 grama. Słuchajcie, to jest, no nie wiem, tyle zostało mi tej szminki. Cały czas ją w dalszym ciągu używam. Nie używam niczego innego. Bodajże od września, czyli przez ostatnie 4 miesiące w każdym filmiku mam na ustach tą pomadkę i nie mogę jej zużyć. Niemniej jednak jestem naprawdę, no powiem Wam, że dobrej myśli, że w przyszłym roku w końcu ją skończę. A jeżeli chodzi o Mary-Lou Manizer, to jak wiecie, w międzyczasie prasowałam ten rozświetlacz i popatrzcie, jego już tutaj zostało naprawdę mało, więc niebawem się on skończy. I jego waga w zeszłym miesiącu wynosiła 31,37 grama. W tym miesiącu wynosi 29,75 grama, co oznacza, że zużyłam 1,62 grama, czyli dużo więcej niż w zeszłym miesiącu, bo w zeszłym miesiącu miałam nawet niecały gram zużyty, więc no Tak to jest, słuchajcie, nie żebym używała go więcej niż w pozostałych miesiącach, tylko po prostu on już dobija tutaj końca. Ja już go nawet nie będę jeszcze raz prasować chyba, bo to nie ma sensu raczej. Będę go dalej miała w projekcie tak samo jak i szminkę, aż się wszystko skończy. Natomiast no teraz w tym miesiącu produktów nie będę wybierać. Wybierzemy sobie, czy ja wybiorę i nagram Wam filmik w styczniu, kiedy to zacznę znowu kolejny projekt Zero, zarówno pielęgnacyjny, jak i kolorówkowy, który będzie się ciągnął prawdopodobnie przez cały 2021 rok. Także moi drodzy, to tyle. No, więcej nie mam Wam do pokazania, natomiast myślę, że zaraz siądę i jeszcze nagram projekt Denko kolorówkowy, bo moja kosmetyczka jest wypełniona mnóstwem pustych opakowań, które zużyłam przez ostatnie miesiące od ostatniego projektu Denko. Także na ten filmik Was bardzo gorąco także zapraszam. Teraz żegnam się z Wami. Do zobaczenia. Trzymajcie się. Pa, pa!